Chodzę po tym świecie, patrzę, zastanawiam się. Ale kiedy pojawia się ciemny tunel, zawracam. Kiedy pojawia się smutek, zaradzam. Rilke mówi, że robię źle. Omijam życie. Nie zauważam go. To w jednym z listów, w innym, że powinienem zawrócić, zrobić coś innego, ale tym razem do końca. Dobrze, trzeba to sprawdzić, mówię. I zaglądam do środka. Rozglądam się i widzę pustynię. Czy muszę poznać każdy jej zakątek? Kiedy to robię, mam wrażenie, że Rilke wiedział, co tam znajdę. Kazał iść, idę do końca. Kazał czekać, czekam. Czasami nawet długo. Jest już tak strasznie gorąco i monotonnie. Patrzę się znowu na to samo i nagle wdeptuję w wodę. Wzruszona woda pokazuje mi idealnie gładkie lustro, które odbija wydmy pustyni. Czy to Fata Morgana? Jezioro jest ogromne, zbyt duże jak na źródełko, które w takowych zwykle się pojawia. A Rilke każe być księżycem, który wzbudza fale. Ale jak mam to zrobić? Poczekam do zmroku. Pojawia się księżyc, woda robi się czarna, odbija wszystko jak lustro. Zupełnie jakby jej nie było. I nic się nie dzieje. Podchodzę do brzegu, kucam, uderzam otwartą dłonią w lustro wody. Woda marszczy się, ale tylko na chwilę. To jedyne, na co mnie stać? Rozglądam się, jednak jestem tu tylko ja. Ja i bezkresny horyzont. I piasek. Żadnego kamienia, nic, czym mógłbym zbić lustro wody. Rilke mówi o wzburzeniu ogromnych fal. Nie wiem po co, ale wierzę mu. Kiedy pisze do mnie i w liście zwraca się do mnie, Panie Adamie, ja wiem, że ma dobre intencje, że stara mi się powiedzieć coś, czego nie da się powiedzieć. Stąd tak ważnym jest, żebym mógł przeżyć to sam. On tylko wskazuje i zachęca. On wie.
No dobra, jak mam wywołać tę falę? Siadam na brzegu. Zanurzam nogi w wodzie. Decyduję się nimi pomachać. Woda jest lodowata. Po małym wzburzeniu jezioro znowu się uspokaja. Nic to nie daje. Moje fale nawet nigdzie nie dotarły. Poddaję się. Nigdy mi się nie uda. Czy na pewno wiedział, o czym mówi? A może, może to moja wina. Ale on przecież wiedział. Pochylam się nad wodą, żeby przyjrzeć się zwątpieniu. Nie widać niczego. Żadnej twarzy, nic. Zaczynam denerwować się przez bezradność. Hmm, już jest gniew. Cofam się kilka kroków, żeby nabrać rozpędu. Ruszam i skaczę jak najdalej potrafię. Nie umiem pływać, ale to jedyny sposób. Wpadłem. Boję się otworzyć oczy. Pod wodą nie umiem. Strasznie tu zimno. Wszystko nagle wydaje się nieskończenie wielkie. Próbuję wypłynąć. Muszę. Wiergam, macham rękami. Szybciej, szybciej. Kręcę się chyba do góry nogami, zamiast płynąć. Nie wiem już, gdzie jest góra, gdzie dół. To koniec. Woda jest silniejsza ode mnie. Szamotając się, otwieram oczy. Jestem w głębinach. Płynąłem w dół. Teraz lustro wody jest pode mną. Patrzę w dół, a tam, na powierzchni widzianego jeziora, od środka, trwa burza. Rozbłyski rozświetlają tumult sztormu. Nawet gdybym potrafił, gdybym dopłynął. Zamykam oczy, żeby przypomnieć sobie coś pięknego. Spojrzę jeszcze raz na burzę. Ostatni raz otworzę oczy. Co to? Jak długo musiałem myśleć? Straciłem przytomność? Przez delikatne fale przebija się światło. Oświetla dno. Stawiam na nie stopy. Dookoła rosną piękne wodorosty. Zaczynam iść do brzegu. Idę pewnie. <laughs> Tu nie trzeba oddychać. Czy to też wiedział Rilke? Czy, czy mógł tu być? Ale jak to możliwe? Jak do tego doszło? Nigdy nie przypuszczałem. Mam tyle pytań. Rilke mówi mi nawet, co z nimi zrobić.
Wychodzę z wody. Staję na rozpalonym piasku. Słońce nie razi mnie już tak jak kiedyś. Piasek nie pali moich stóp. Kucam nad brzegiem. Kładę na wodzie dłoń. Całe jezioro uspokaja się. W wodzie odbija się błękitne niebo, zacierając horyzont. Nachylam się jeszcze raz. Jasna broda lśni na zwilżonej twarzy. Niebieskie oczy odbijają się w wodzie. Uśmiecham się. To też już widać. Wstaję i wiem, że muszę zbudować tu piękny zamek. Na wypadek, gdyby ktoś szukał oazy.